Korzystanie z AI to nie ściąganie. To nauka pod warunkiem, że wiesz, jak to robić. Jeżeli chodzisz do szkoły średniej i masz problem z jakimś tematem, to w 2026 roku korepetytor nie jest pierwszą opcją. Dzisiaj pokażę Ci dokładnie, jak uczyć się ze sztuczną inteligencją na prawdziwym przykładzie. Zobaczysz tłumaczenie, poprawki, zadania i naukę do sprawdzianu i to wszystko w jednej sesji. I dlaczego to działa? Jeśli chodzi o korepetycje, to najczęściej masz je raz lub dwa razy w tygodniu, no i korepetytor nie nauczy Cię samodzielnego rozwiązywania problemów. Natomiast AI, kiedy potrafisz z niej właściwie korzystać, to jest dla Ciebie dostępna 24/7, nie ocenia Cię, możesz ją dopytywać o wszystko kilkukrotnie, nie musisz się niczego wstydzić, AI nie ocenia, AI ma prawdopodobnie wiedzę większą od Twojego korepetytora w szkole średniej i jeżeli tylko wiesz, jak z niej korzystać, to nauka jest dużo, dużo prostsza, przyjemniejsza i na co dzień samodzielnie możesz naprawdę ogarniać naukę w 100% bez pomocy osób trzecich. I w tym filmie pokażę Ci, jak to dokładnie ogarnąć. A więc pierwszym krokiem jest właściwe ustawienie sztucznej inteligencji, żeby rzeczywiście zachowywała się jak nauczyciel, jak korepetytor, a nie dawała nam gotowe odpowiedzi lub próbowała to tłumaczyć jakimiś bardzo trudnymi zdaniami. Więc na samym początku taki prompt, jeżeli nie masz wersji płatnej, to trzeba to wklejać za każdym razem. Jeżeli masz wersję płatną, możesz skorzystać sobie z właśnie możesz utworzyć własny model, możesz tam dać instrukcję i będziesz mógł korzystać z tego modelu w przyszłości. Natomiast większość osób pewnie korzysta z wersji bezpłatnej, dlatego też ja to pokazuję na takim przykładzie. Więc wpisujemy sobie prompt. Jesteś cierpliwym korepetytorem matematyki bądź przedmiotu, którego się uczysz. Ja będę dawał przykład związany z matematyką, więc u Ciebie to będzie przedmiot, jakiego się uczysz. Dla ucznia w tyle, ile masz lat. Powiedzmy, mam przedział 14-17. Oczywiście można pisać 11, można pisać 21, więc to już jest zależne od tego, <laughs> ile masz lat. Dalej, tłumaczysz bardzo prosto, krok po kroku, nie podajesz gotowych odpowiedzi, tylko uczysz myślenia. To jest bardzo ważne, żeby AI nie wygenerowało Ci od razu całej odpowiedzi, no bo nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby prowadziło Cię za rękę, żebyś wiedział bądź wiedziała, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Więc to Ty robisz pracę, AI Ci pomaga, a nie na odwrót. Tak, więc to mamy i po każdej części zadajesz mi pytania sprawdzające. Więc możemy to wysłać od razu, będzie już to miał, AI będzie to miało już w pamięci, lub od razu po tym moglibyśmy napisać nasze pytanie. Więc ja tutaj wklejam, od razu będzie o tym wiedzieć.
Tak, no już nawet kilka przykładów daję odnośnie matematyki. Ja przygotowałem sobie temat związany z funkcją kwadratową, więc powiedzmy sobie, że szykuje nam się sprawdzian z funkcji kwadratowej. Oczywiście dowolne inne tematy również tutaj pasują. Wszystko zależy od tego, co Ty obecnie masz w szkole. Ja na potrzeby naszego przykładu będę pracował na funkcji kwadratowej. No i poproszę sztuczną inteligencję, aby wytłumaczyła mi funkcję kwadratową tak, jakbym całkowicie jej nie rozumiał. Więc prosty prompt, nie musimy jakoś super dużo się zmużdżać na samym początku, kiedy już właściwie to ustawimy. No i prosimy, żeby nam to wytłumaczyła. Zakładamy, że jesteśmy całkowicie zieloni, że kompletnie nie ogarniamy tematu, zaraz jest sprawdzian, jesteśmy w tak zwanej dupie i musimy temat ogarnąć szybko, sprawnie, aby po prostu zdać sprawdzian i aby ogarnąć ten temat również na przyszłość. Więc zaczynamy sobie oczywiście od takich prostych definicji, czyli co to jest w ogóle funkcja, co to w ogóle znaczy. Pytanie sprawdzające. Jeżeli do jakiejś tam funkcji wrzucę x równa się 2, to co ta maszyna zrobi z tą liczbą? Więc od razu możemy upewnić się, że my rozumiemy w ogóle, o co tutaj chodzi, poprzez odpowiadanie na te pytania sprawdzające. Więc to jest też super, że na bieżąco od razu naszą wiedzę weryfikujemy i nawet jak my tego nie rozumiemy, a wydaje nam się, że my to powinniśmy rozumieć, no to nie musimy się wstydzić, nie musimy myśleć, że jejku, co o nas druga osoba pomyśli, tylko możemy po prostu tutaj wpisać, no bo AI cię nie będzie oceniać, taka jest prawda. Więc nie ma tutaj żadnego powodu do wstydu, dopytujemy kilkukrotnie, kilkunastokrotnie, to jest super w sztucznej inteligencji, że ona jest dla nas dostępna zawsze i możemy pytać o 10-15 razy o tę samą rzecz i cały czas uzyskamy empatyczne odpowiedzi. Dobra, więc wracając sobie do naszego pytania, idziemy sobie dalej. Kiedy funkcja jest kwadratowa? Więc tutaj mamy ogólny zapis, na razie nie przejmujemy się literami, zaraz je oswoimy. Najprostszy przykład. Więc mamy najprostszy przykład rzeczywiście, co robi ta maszyna, ponieważ u nas funkcja jest po prostu maszyną, żeby to troszeczkę ułatwić sobie życie. Bierze liczbę x, mnoży ją przez samą siebie i to, co wyjdzie, jest y. Bardzo proste. Jeżeli wrzucam do funkcji x, to jaka czynność sprawia, że funkcja jest kwadratowa? No prawdopodobnie podnoszenie do kwadratu <laughs> sprawia, że funkcja jest kwadratowa, to, że jest przy x jest kwadracik. Ale to oczywiście musimy się upewnić, żeby to rozumiemy. Więc co tutaj widzimy? Wykres funkcji kwadratowej to parabola. Tutaj mamy wykres funkcji kwadratowej. <clears throat> To jest nawet super też, że możemy już od razu otrzymywać obrazki. A tutaj mamy przykładowo wykres funkcji liniowej. Więc mamy też porównanie, że to jest funkcja kwadratowa, a to jest funkcja liniowa. To od razu widzimy też wzór i widzimy, czym to się różni. Tak? Funkcja liniowa jest linią prostą, natomiast funkcja kwadratowa jest taką parabolą, jest takim uśmieszkiem albo w górę, albo smutną buźką w dół. Więc ponownie prosta piłka. Pytanie sprawdzające. Czy wykres funkcji kwadratowej jest prostą czy krzywą? I jakiego kształtu? Więc już na tej podstawie możemy prawdopodobnie powiedzieć, że ok, no nie jest prostą linią, ponieważ prostą linią jest funkcja liniowa.
Funkcja kwadratowa no jest linią krzywą, jest tak zwaną parabolą, ale o tym też, jak widać, będziemy mieli dalej. Tak, bo na początku oczywiście my tego jeszcze nie wiemy. Więc co oznaczają te literki A, B, C? A to jest kierunek ramion, czyli ramiona do góry lub ramiona w dół. Więc tak na chłopski rozum my nie musimy więcej o tym na ten moment wiedzieć, po prostu mamy sobie to, ok, a jest większe od zera, czyli mamy uśmiechniętą buźkę, mamy ramiona do góry, a kiedy a jest mniejsze od zera, to mamy smutną buźkę lub odwrócony <laughs> uśmieszek i mamy ramiona skierowane w dół. Więc to jest po prostu takie intuicyjne określenie. Ok, widzimy, że są ramiona do góry, to nam oznacza, a ok, w takim razie to przy x kwadrat jest dodatnie, ramiona są w dół, a to jest ujemne. Więc tutaj ponownie mamy to wszystko wyjaśnione. C jest miejscem, gdzie wykres przecina oś Y. No moglibyśmy zastanawiać się, czym jest ta oś Y, co to znaczy przecięcie wykresu, kiedy całkowicie tego nie ogarniamy, ale o tym na szczęście wszystko możemy dopytywać. B to jest wpływ przesunięcia, ale mamy to zapamiętać i do tego wrócimy później. Bardzo dobrze, to nie jest coś, co na początek musi nas bardzo interesować. Ok, pytanie sprawdzające numer 4. Która literka decyduje o tym, czy parabola jest uśmiechnięta, czy smutna? No i ok, już wiedzieliśmy o tym wcześniej, więc tą literką jest po prostu A. I najważniejsza myśl na dziś, funkcja kwadratowa ma w sobie x kwadrat, jej wykres to parabola, opisuje zależność, a nie jedno działanie. No okej, to ma mniej więcej sens, mniej więcej coś tam z tej funkcji ogarniamy, no ale oczywiście takie wytłumaczenie nam nie wystarczy, żeby sprawdzian zdać. Więc musimy sobie iść dalej. Powiedzmy sobie, że nam gdzieś świta, że pani na matematyce mówiła nam o tym, że jest coś takiego jak delta, my to musimy umieć, to jest bardzo ważne, jest taki, taki wzór, to się liczy taki, tak, no ale właściwie czemu tak to się liczy i czym to w ogóle jest? Więc teraz kolejnym krokiem no będzie albo sobie upewnienie się, że my ogarniamy to, co tutaj zostało nam wygenerowane, więc możemy zadać jakieś pytanie, jeżeli coś dla nas byłoby niejasne. My powiedzmy sobie, że akurat tą taką całkowitą podstawę zrozumieliśmy i chcemy sobie pójść kawałeczek dalej i teraz chcielibyśmy sobie ogarnąć, czym jest ta delta, o której pani w szkole tyle mówiła. Więc ja sobie przygotowałem taki prompt, no ale oczywiście możemy wpisać to bardziej na luzie, na przykład kojarzę, że pani w szkole mówiła coś o delcie, ale nie mam pojęcia, co to jest, więc wytłumacz mi to na jakimś prostym przykładzie. Więc to jest kolejny prompt, myślę, że na tym etapie no to jest taki naturalny krok, żeby po prostu pójść sobie kawałeczek dalej, aby zrozumieć, czym w ogóle jest ta delta, o której wszyscy tak dużo mówią, ale nikt nie mówi, czym dokładnie tak na chłopski rozum, czym to w ogóle jest. No i od razu dostajemy również proste wyjaśnienie. Po co w ogóle jest delta? Delta pomaga odpowiedzieć na jedno pytanie. Czy parabola, czyli czy nasza ta funkcja, ten nasz wykresik, przecina oś x. X to jest ta oś pozioma, ale jeżeli tego nie wiemy, oczywiście możemy dopytać, co to jest ta oś x i ile razy. No to chyba ma to sens całkiem. Tak jak się cofniemy wyżej, no to widzimy sobie na tym prostym zdjęciu, no, że oś x to jest ta oś tutaj na dole, no i to akurat w tym prostym przykładzie, no to ona jest przecięta dokładnie raz. No ale jakbyśmy ją trochę w dół zsunęli, no to byłoby dwa razy. Jeżeli byśmy troszeczkę do góry dali, no to byłoby 0 razy. Więc też myślę, że to jest dosyć jasne.
No i okej. Co mamy dalej? Pytanie sprawdzające. Delta odpowiada na pytanie o co? O kształt paraboli czy o to, czy przecina oś x? No, powiedzieliśmy przed chwilą, że to jest przecinanie osi x, więc myślę, że to jest dosyć proste. Kształt paraboli, no to mieliśmy sobie w poprzednim prompcie, to było kiedy zastanawialiśmy się, od czego zależy, czy ta buźka jest uśmiechnięta, czy jest smutna. No i to zależy od naszego współczynnika a. Ok, no to prosta piłka. Idziemy sobie do jakiegoś przykładu, bo to dokładnie prosiliśmy, żeby nam to na jakimś prostym przykładzie wytłumaczyła. Więc bierzemy sobie jakieś tam równanie, ok. X kwadrat minus 4x plus 4 równa się 0. No gdzieś w podręczniku coś takiego pewnie było. Porównujemy je z tak zwaną postacią ogólną, to jest ax kwadrat plus bx plus c. Mamy sobie, że ok, a to jest 1, dlaczego? Bo przy x kwadrat, jeżeli nic nie widać, to jest z założenia 1, b to jest minus 4, no ok, bo przy x stoi minus 4 i c to jest 4, ok, bo ten wyraz wolny to jest po prostu 4. Czyli ok, na razie nie liczymy, to jest też istotne, że od razu nie musimy iść do tych złożonych rzeczy, tylko na razie patrzymy sobie, skąd się biorą te liczby. Więc ok, no to już w takim razie jest jasne, czym jest to a, czym jest to b, czym jest to c. To nie jest strzelanie losowe, to nie jest próbowanie doszukać się jakiejś zależności w poprzednim przykładzie, tylko to jest już prawdziwe zrozumienie. Więc na razie widzimy, że liczby się biorą stąd, z tych współczynników, to jest jasne. No i pytanie sprawdzające numer 2. Jaka liczba stoi przy x kwadrat, a jaka przy x? No to tutaj widzimy, że przy x kwadrat stoi nam 1, a przy x stoi nam minus 4. Więc to jest też, myślę, że jasne. I mamy wzór na deltę. Tylko jeden, to jest też jakieś tam pocieszenie, nie musimy zbyt dużo pamiętać, to nie jest magia, to jest po prostu jedno działanie. Więc delta to jest b kwadrat minus 4ac. Ok, tu już wchodzi troszeczkę bardziej <laughs> coś złożonego, no bo jednak musimy coś tam policzyć, jest jakiś tam wzór. No ale zobacz, masz taki prosty przykład tutaj, masz powiedziane, co dokładnie jest czym. Czyli naszym zadaniem jest to tylko i wyłącznie po prostu wziąć i podstawić. I dokładnie tak samo nasz korepetytor zaleca nam zrobić. Czyli liczymy deltę bardzo, bardzo powoli. Postawiamy tylko to, co już znamy, no to jest dokładnie to, co sobie policzyliśmy tutaj. Rozbijamy to na kawałki i tak naprawdę tyle. Cała filozofia. Więc pytanie sprawdzające numer 3, która część przy delcie jest odejmowana, b kwadrat czy 4ac. No to widzimy ze wzoru, to nawet pytania już się troszeczkę zbyt łatwe, mam wrażenie, że robią, no ale jeżeli ktoś nie zna kompletnie tego tematu, to myślę, że to jest również bardzo pomocne. No i co nam ten wynik oznacza? Dwa miejsca zerowe, 1 bądź 0. No i też ponownie, ponownie prosta piłka. Tak, to jest na ten moment, myślę, że zrozumiałe, no ale musimy sobie zaraz spojrzeć, co się dzieje, kiedy my czegoś jeszcze nie rozumiemy. Więc powiedzmy sobie, że jednak no nie do końca to zrozumieliśmy i chcielibyśmy jakieś konkretne przykłady, żeby to po prostu stało się dla nas jasne. Jeżeli mamy zajęcie z jakimś nauczycielem czy korepetytorem, no to po takim wyjaśnieniu może nam być głupio to dopytać, no bo przecież on nam daje do zrozumienia, że my to powinniśmy już umieć, a my jednak tego nie potrafimy. No i tutaj możemy dokładnie o to dopytać. Nie za bardzo Ogarniam, podaj mi kilka konkretnych przykładów krok po kroku, jak liczyć tą deltę i co potem z tego wynika. Czyli w ogóle po co my to mamy liczyć. Więc nie ma problemu o to, żeby po prostu dopytać. Dopytujemy o te przykłady krok po kroku, żebyśmy dokładnie widzieli na jakimś konkretnym przykładzie, w jaki sposób to liczyć i z czego to wynika. No i to jest super, bo tak naprawdę dostajemy wyjaśnienia konkretne pod nasze potrzeby, nie ma czego się wstydzić, nie ma czym się przejmować i już na tym etapie rozwoju sztucznej inteligencji, no to poziom szkoły średniej, podstawowy tym bardziej, to jest tak naprawdę 100% poprawności. Jeżeli wchodzimy sobie w jakieś tam wyższe akademickie tematy bądź trudne, rozszerzeniowe tematy, ok, AI jeszcze na ten konkretny moment czasu może nie być w 100% dokładny, pewnie będzie jakieś 97-8%, natomiast perspektywa góra roku i to już prawdopodobnie wszystko będzie w 100% poprawne, więc nawet nie będziemy się musieli przejmować, że gdzieś tam może potencjalnie jakiś malutki błąd nasz system zrobił. Ok, i wracając do przykładu, mamy tutaj kilka właśnie pokazów, jak tą deltę liczyć, więc mamy sobie odczytać, postawić do delty i policzyć. Więc teraz naszym zadaniem jest to, żeby to rzeczywiście, rzeczywiście zrobić. Tak więc tutaj też prosta piłka, więc to jest też fajne, że nie dostaliśmy od razu takiego konkretnego wyłożenia na tacy wszystkiego, tylko dostaliśmy sobie konkretny przykład jeszcze raz, krok po kroku, jak to liczyć i następnie naszym zadaniem jest już na podstawie tego, na podstawie takiej analogii, samodzielnie to zrobić i samodzielnie to rozwiązać. I to jest super, bo dzięki temu my nie uczymy się tylko takiego bezmyślnego przepisywania, bezmyślnego postawienia do wzorów, tylko my musimy zrozumieć, co jest czym, dlaczego jest tak, a nie inaczej i tym samym upewniamy się, że my ten temat naprawdę rozumiemy, a nie tylko gdzieś tam coś zapamiętaliśmy i staramy się to odtworzyć. Ok, idziemy sobie dalej. Teraz chcemy jakieś konkretne zadania już samodzielnie rozwiązać, więc możemy zastosować taki prompt przykładowo. Daj mi trzy zadania, łatwe, średnie i trudniejsze. Po każdym poczekaj na moją odpowiedź i sprawdź tok myślenia. Więc bardzo prosty prompt, super sprawa, żeby sobie przećwiczyć temat. No i naszym zadaniem pierwszym łatwe jest. Dane jest równanie, porównaj z postacią i wypisz ABC na razie niż delty. Ok, zrobimy to w takim razie wspólnie. Czyli A to jest to, co stoi przy x kwadrat, czyli 1, B to jest to, co stoi przy x, czyli tutaj minus 6 i C to jest to, co jest wyrazem wolnym, czyli 9. Ale my popełnimy specjalnie błąd i powiemy sobie, że B to jest 6, a nie minus 6, bo uznamy, że nie widzieliśmy minusa. No i zobaczymy, co teraz się stanie.
Dobrze, że spróbowaliśmy, no ale coś jest gdzieś nie tak. Więc jak widzimy, współczynnik przy A jest ok, zgadza się. Współczynnik przy B. Przy x stoi minus 6, a nie samo 6. Znak minus jest częścią liczby. Więc ok, super, już mamy od razu pokazanie, że ok, to co my zrobiliśmy, to nam się wydawało, że chyba to ma sens, no jednak nie jest w 100% prawidłowe, bo zgubiliśmy tego minusa. No i jak widać AI to od razu wyłapuje. Więc to już mamy ogarnięte. Teraz kolejny krok, ciąg zadanie pierwsze, zapisz deltę i jeszcze nie licz do końca. Czyli wzór b kwadrat minus 4ac. No i u nas mamy co? B to jest minus 6, czyli to jest co? Minus 6 do kwadratu. Odjąć 4 razy a i c, a to jest 1, c to jest 9, czyli minus 6 kwadrat odjąć 4 razy 1 razy 9. No i czy to jest poprawne, czy to nie jest poprawne? Świetnie, o to chodziło. I krok trzeci, liczymy deltę. I też jak widać robimy to bardzo, bardzo osobno. Tak nawet myślę, że to może być czasami troszeczkę za proste. Natomiast na pierwszy krok i dla osoby, która tego zupełnie nie ogarnia, to jest super, że tak powiem, podejście, bo naprawdę tutaj jest ciężko czegoś nie zrozumieć. No dobra, czyli co? Mamy minus 6 do kwadratu, no to jest 36. Odjąć 4 razy 1 razy 9 to jest 4 razy 1 jest 1, razy 9, 4 razy 9 to jest też 36. Czyli to 36 minus 36, no i dokładnie tak się dzieje. Delta to jest 0, czyli skoro delta to jest 0, to ile miejsc zerowych ma to równanie? No patrzymy sobie na naszą tutaj taką tabelkę. Delta jest 0, jedno miejsce zerowe. Jedno miejsce zerowe. Możemy sobie to zapisać. No i dokładnie o to chodzi. Tak naprawdę odpowiedź zajmuje pół sekundy, więc to jest dosłownie w czasie rzeczywistym rozmawianie. No i to mamy ogarnięte. Dalej, zadanie drugie, średnie. Teraz będzie trudniej, ale schemat jest dokładnie ten sam. Więc to jest super. No i co? I możemy rozwiązywać sobie to dalej. Możemy dalej pogłębiać naszą wiedzę. No i tym samym upewniać się, że temat jest dla nas zrozumiały. Ok. Kiedy już sobie ogarniemy taką teorię, kiedy sobie ogarniemy, o co mniej więcej chodzi w tym temacie, fajnie przejść sobie już do konkretnych zadań, które uczą nas bezpośrednio całego tematu. Więc powiedzmy sobie, że my sobie ogarnęliśmy dokładnie tym samym schematem temat funkcji kwadratowej i chcemy sobie teraz to przećwiczyć bezpośrednio w praktyce, tak jak mogło to by być na sprawdzianie. Więc wpisujemy sobie, jeżeli rozpoczynamy nową konwersację, no to ponownie nasz prompt odnośnie cierpliwego korepetytora, cierpliwego nauczyciela i następnie możemy sobie wpisać prompt odnośnie sprawdzianu, więc przykładowo zrób mi 3 pytania, jak na kartkówce z tego tematu, no i podajemy temat, akurat jak mamy nowy wątek teraz, no to on nie wie o tym, że przed chwilą rozmawiałem o funkcji kwadratowej, mógłbym do tego wątku się cofnąć, natomiast jeżeli zaczynamy nowy wątek i na przykład nie mamy do niego dostępu, no to wpisujemy to ponownie, czyli funkcja kwadratowa i z funkcją kwadratową robimy 3 tematy na kartkówce z tego tematu. Tak naprawdę nie musielibyśmy tego dokładnie tak samo podawać, bo to jest idealny prompt na takie uczenie się krok po kroku odnośnie kartkówki, odnośnie sprawdzianu, to już możemy to troszeczkę uprościć, natomiast to tak czy inaczej będzie działać.
Więc zadanie pierwsze, postać kanoniczna i wykres. Tutaj już sobie przechodzimy krok dalej. Musielibyśmy oczywiście założyć, że funkcję kanoniczną już znamy, ale tak dokładnie zakładamy, że się już nauczyliśmy tego wcześniej. No i to rozwiązujemy krok po kroku. Zadanie drugie również to rozwiązujemy. Zadanie trzecie również rozwiązujemy. No i super jest to, że my potem odpowiedzi możemy nasze przesłać. Możemy napisać, że czym jest na przykład postać kanoniczna, bo na przykład tego jeszcze gdzieś nam to wyleciało z głowy, tego się nie nauczyliśmy. I mamy pokazane, ok, tym jest postać kanoniczna, czemu to jest istotne, co to w ogóle znaczy. No i teraz możemy, mając już tę wiedzę, możemy wrócić do naszego zadania, rozwiązać je skutecznie, wysłać odpowiedź, zweryfikować odpowiedź i wiedzieć, ok, zrobiliśmy dobrze lub nie, nie zrobiliśmy dobrze i to, i to, i to jest do poprawy. A więc to była taka jedna uproszczona sesja nauki. Dokładnie w taki sam sposób mógłbym teraz usiąść i całego tematu krok po kroku się nauczyć, jednak wtedy ten film trwałby prawdopodobnie godzinkę, więc nie chcę tego robić wszystkiego krok, krok, krok po kroku każdego zagadnienia. Chodzi mi o to, aby dać Ci taki ogólny pogląd na to, jak korzystać z tych narzędzi, bo już po takim filmie zdajesz sobie doskonale sprawę z tego, że można korzystać z narzędzi obecnych czasów. Trzeba wiedzieć, na co zwracać uwagę, trzeba potrafić wpisać odpowiedni prompt, to jest bardzo istotne, te prompty są mega ważne, bo bez tego jakość odpowiedzi byłaby dużo gorsza i na podstawie tych właściwych promptów i na podstawie tego, że wiemy, z czego jest sprawdzian, możemy się na niego w 100% nauczyć bez pomocy nauczyciela, korepetytora czy osób trzecich. I na sam koniec chciałem Ci tylko przypomnieć, że AI nie jest do bezmyślnego wpisywania. To, co tutaj zrobiliśmy, to jest prawdziwa sesja nauki.
Hejka, z tej strony Kacper, montażysta produkacji. Niestety Mikołajowi zepsuło się audio w kamerce, więc ja dokończę resztę filmiku. Chodzi o to, żebyśmy korzystali z AI po to, żeby nauczyć się samodzielnie myśleć i lepiej rozumieć materiał. To tylko narzędzie pomocnicze i ono nie myśli za nas. Najważniejsze jest to, żeby samodzielnie rozwiązywać zadania krok po kroku i dzielić się swoim tokiem rozumowania. Jeśli trafisz na temat, którego nie rozumiesz, albo na zbyt trudne zadanie, możesz po prostu poprosić AI o pomoc, ale taką, która cię prowadzi, a nie zrobi wszystko za ciebie. Dzięki temu uczysz się naprawdę, a nie tylko dostajesz gotową odpowiedź. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i daj znać w komentarzu, jakie tematy związane z AI w nauce interesowały cię najbardziej. Do usłyszenia, cześć!